Seria Heroes of Might and Magic to jedna z najbardziej kultowych i wpływowych sag gier strategicznych, która od 1995 roku zdobyła serce graczy na całym świecie. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się historii tej serii, sprawdzimy, jak zmieniało się podejście do franczyzy, przyjrzymy się, czym każda część się wyróżniała. My jesteśmy Cybix i Przemoc no nie i zapraszamy na materiał. Pierwsza część została wydana przez New World Computing jako spin-off serii Might and Magic. Produkcja była inspirowana grą King's Bounty, która do tej pory uznawana jest za prekursora serii, ale nie o niej dziś. Heroes of Might and Magic Strategic Quest nigdy nie była planowana jako seria, a jako coś pobocznego do sztandarowca 3DO. Gra wprowadziła podstawowe mechaniki stanowiące trzon serii gier, takie jak eksploracja mapy, zarządzanie zamkami, rekrutacja armii oraz turowe bitwy na heksagonowej siatce. Akcja toczyła się w świecie Enroth, a gracze mogli wcielić się w jednego z czterech władców walczących o dominację nad kontynentem. Rycerza, przywódcę ludu bazującego na klasycznym średniowieczu, barbarzyńcę, dowódcę orków, goblinów, cyklopów i tym podobnych, przesiadujących w prymitywnych osadach, czarodzieja, opiekuna elfów i jednorożców i leśnych istot, czarnoksiężnika, plugawe bestie. Tutaj mała dygresja, jednostki w tej części nie posiadały swoich własnych ulepszeń, a tierów było 6, a nie 7. Gra zebrała bardzo dobre recenzje, średnia ocen w okolicach 85-90%. Gracze chwalili prostotę i przejrzystość, niesamowitą grywalność i regrywalność, chęć zagrania jeszcze jednej tury oraz klimacik. Oberwał się natomiast za ograniczoną głębię, to znaczy brak rozbudowanych drzewek umiejętności, prosty system walki, ograniczone możliwości rozwoju bohatera oraz niewielką liczbę zamków i jednostek.
Kontynuacja rozwijała mechaniki gry, wprowadzając ulepszenia jednostek. Pierwszy raz mogliśmy nie tylko rekrutować jednostki, ale także co niektóre rozwijać w silniejsze wersje. Kampania stała się niezwykle rozbudowana, opowiadająca historię bratobójczej walki Ronalda i Archibalda Iron Fistów, z możliwością wyboru strony konfliktu. No i wizytówka serii, czyli doskonała muzyka. Ścieżka dźwiękowa stała się jednym z symboli serii. W tej odsłonie doszedł też dodatek The Price of Loyalty. Dodaje nowe kampanie i scenariusze. Co do frakcji, dwójka nie wprowadza zbyt dużo nowych. Ot, dwie nowe do modelu z jedynki. Ani istotnych zmian w mechanice gry. Nowi bohaterowie to czarodziej będący protoplastą Akademii oraz nekromanta. I to te znikome wady sprawiły, że gra otrzymała entuzjastyczne recenzje, średnie oceny wahały się w okolicach 90%. Gra stała się jednym z głównych powodów, dla których seria Heroes weszła do panteonu klasycznych gier strategicznych z lat 90.
Trzecia odsłona uznana jest za szczytowe osiągnięcie serii. Wprowadziła 8 zróżnicowanych frakcji, rozbudowany edytor map oraz tryb wieloosobowy dla 8 graczy. Gra na swoją premierę miała największą skalę. Oferowała aż 8 frakcji. Tutaj zanikł podział na bohaterów, a pojawiły się nazwy miast. Jak na premierę było wiele jednostek. Zawitały ulepszenia każdej jednostki, plus pojawił się 7. tier i rozwinięto system rozwoju bohatera. Dodajmy też fakt, że każda z frakcji była grywalna z wyraźnym własnym stylem. Wracając do frakcji, to względem dwójki trochę się zmieniło.
Rycerz został nazwany zamkiem i tutaj bez zmian. Czarodziej zadomowił się w bastionie, również tyle z jego zmian. Tak naprawdę ten rebranding nazwowy tyczy się też czarodzieja, który zamieszkał w fortecę, barbarzyńcy żyjącego w twierdzy, nekromanty będącego teraz nekropolią, a czarnoksiężnik w swoich podziemiach zbudował loch. Z nowości mieliśmy tutaj po raz pierwszy pojawienie się miasta diabłów, czyli Inferno oraz bagnistej krainy jaszczurów, tak zwanej Cytadeli, która niestety zawitała tylko w tej części gry. Gra doczeka się dwóch oficjalnych dodatków: Armageddon's Blade i The Shadow of Death, które rozszerzyły zawartość gry o nowe kampanie, jednostki i mechaniki, jak na przykład artefakty składane. Armageddon's Blade jest to sequel wydany w 1999 roku. Wprowadza nową frakcję, Wrota Żywiołu, przez co Heroes 3 można się pochwalić oficjalną rekordową liczbą frakcji, aż 9. Podobnie jak Cytadela, Konfluks jest jedynie w tej części. Dodatek wprowadza tryb losowych map oraz kampanię kontynuującą historię Erathii. The Shadow of Death z 2000 roku to prequel do głównej kampanii Heroes 3, skupiający się na postaci Sandro. Dodaje nowe artefakty, kampanię oraz ulepszenia w edytorze map. Gra do tej pory jest uznawana za najlepszą część serii. Może pochwalić się średnią not ocen 9 na 10 lub 90% wzwyż w recenzjach. Heroes 3 staje się nie tylko najpopularniejszą częścią serii, ale i jedną z najbardziej kultowych gier strategicznych w historii gier w ogóle. Gra żyje do tej pory, a community jest niezwykle wierne, czego owocami są oczywiście takie rzeczy jak fanowskie rozszerzenia, eventy e-sportowe, czy fanowskie projekty, takie jak gra planszowa, czy ostatnio pojawił się nawet papierowy RPG. Nieoficjalne rozszerzenia to na przykład Wake of Gods, nieoficjalny dodatek do Heroes 3 oferujący ogromne możliwości modyfikacji gry, w tym nowe obiekty, skrypty oraz zmiany w mechanice. WoG oferował graczom ogromne możliwości w ingerencję w to, jak gra ma wyglądać. Niemniej jednak największy i najbardziej głośny projekt to Horn of the Abyss, tak zwana HOTA. Profesjonalna, wykonana zawartość dodatkowa do Heroes 3, wprowadzająca nową frakcję Przystań, a ostatnio nawet dostaliśmy zmodyfikowanego Forge'a w wersji steampunkowej. Dodatek dodaje też nową kampanię, jednostki oraz poprawki w balansie gry. Dodatek ciągle rozwijany jest przez zespół HOTA Crew, więc warto się zapoznać z nim, jeśli jeszcze o nim nie słyszeliście jakimś cudem. Heroes Chronicles to seria 8 samodzielnych kampanii opartych na silniku Heroes 3, wydaną w latach 2000-2001 przez New World Computing. Skupiają się one na postaci Tarnuma, śmiertelnego bohatera, który w każdej kampanii przyjmuje inną rolę i frakcję. Każda z kampanii oferuje unikalną historię i zestaw misji, jednak nie zawiera ona trybu potyczki ani edytora map. W dzisiejszych czasach nazwalibyśmy to jako DLC albo pakiet misji. Jednakowoż w tamtych czasach stanowiło to osobną, niezależną produkcję od Heroes 3. Heroes Chronicles było raczej próbą zdobycia pieniędzy, jadąc na sukcesie trójki.
Bowiem w okresie produkcji Heroes Chronicles wydawca serii, czyli 3DO, wpadło w niezłe problemy finansowe. I biorąc pod uwagę, pod jaką presją upadku firmy powstawało Heroes 4, to szczerze to jest totalny cud, że w ogóle ta część została wydana.
Czwarta część wprowadziła rewolucyjne zmiany. Pierwsza i największa, bohaterowie mogli walczyć na polu bitwy jak zwykłe jednostki. Mogli zadawać obrażenia lub rzucać czary, ale też zginąć w trakcie walki. Jak zginęli, to bez paniki, nie było konieczności posiadania bohatera w armii. Armie mogły podróżować samodzielnie. Rozwój tych bohaterów jest też wywrócony do góry nogami. Poza wybieraniem głównych umiejętności wybieraliśmy trzy dodatkowe, a z głównych umiejętności powstała nam zaawansowana klasa bohatera. Czyli taki nasz nekromanta wymasterował odkrywanie i nekromancję, to zostawał ninja. To nie żart. Miastom też się dostało. Po pierwsze, nie można było zbudować wszystkich możliwych ulepszeń w jednym zamku. Trzeba było wybrać między paroma jednostkami z jednego poziomu. Na przykład w naturze elf albo jednorożec. Zmianom uległa tierowość jednostek. Tutaj z 7 mieliśmy ich 4, po dwie jednostki do wyboru na tier, z tym, że jednostki pierwszego tieru mogliśmy mieć obie. Jakby ograniczeń jednostek było za mało, to przypomnę, że w czwórce nie ma ulepszeń. Do tego w line-upach frakcji potoczyły się istne roszady, które nie przypadły fanom do gustu. Zamek został nazwany tym razem przystanią i ta nazwa już tak zostanie. Tutaj fani zamku mogli odetchnąć, zamek pozostał jak zawsze. Podobnie z bastionem, który stał się rezerwatem, z którego uciekły centaury i krasnoludy, też na stałe. Forteca została nazwana Akademią, co też przyjmie się już do końca serii. Ale krasnoludy, które tam trafiają, już nie. Twierdza pozostała twierdzą i zebrała wszystkich barbarzyńców oraz centaury, które już jej nie opuszczą. Za to orkowie na jeden raz odeszli z twierdzy. Odeszli na rzecz azylu. Najbliżej mu do lochu, ale to trochę taka zbieranina wszystkiego. Najbardziej kontrowersyjna decyzja to chyba ta, że Inferno i Nekropolia w tej części stanowią jedność, co najbardziej rozsierdziło fanów.
Mimo innowacyjnych zmian gra spotkała się z mieszanymi recenzjami ze względu na swoje zmiany w mechanice i właśnie innowacjach. Oberwało się też bardzo za grafikę, która delikatnie mówiąc, no ładna nie była. Dwa dodatki, The Gathering Storm i Winds of Winter, rozszerzyły zawartość gry, ale nie były to jakieś przełomowe dodatki. Oba, poza wprowadzeniem nowych kampanii, scenariuszy oraz artefaktów i kilku jednostek, nie oferowały żadnych zmian. Ale nie ma tego złego. Chwalono rozbudowaną fabułę i klimat kampanii oraz to, że gra się w nie jak interaktywne książki. Fajnym zabiegiem było to, że historia poszła naprzód. Erafia, świat Enroth został zniszczony, a bohaterowie przenoszą się do nowego świata Ezoth. Dlatego takie zmiany we frakcji. Największą zaletą to i tak świetna muzyka. Rob King i Paul Romero stworzyli jedną z najlepszych ścieżek dźwiękowych w serii.
W 2003 roku firma 3DO ogłosiła bankructwo, a prawa do marki Might and Magic zostały przejęte przez francuską firmę Ubisoft. Jednak o tym opowiemy Wam w kolejnym odcinku.